Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Witam też serdecznie nowe osoby, nowe subskrypcje. Widziałam, że są, co mnie bardzo, bardzo cieszy i zbliżamy się już do takiej dla mnie radosnej liczby 200. A ja, kochani, rok 2026 można powiedzieć, że zaczęłam z wielkim przytupem, bo zdecydowałam się na przeczytanie książki grubej pod tytułem Drwale Annie Proulx. I tutaj Wam pokażę, jak ta książka wygląda. O, taki to jest, słuchajcie, grubasek. I tak naprawdę mamy tutaj powiedziane, że jest to saga rodzinna, ale ja po przeczytaniu mogę śmiało stwierdzić, że jest to saga rodzin, bo tutaj no nie jedna rodzina ma znaczenie w tej książce. Akcja dzieje się przez kilkaset lat i dosłownie obejmuje sobą kilka kontynentów, bo mamy i Europę, i Amerykę, i nawet klimaty pozaaustralijskie, czyli Nową Zelandię. Występują tutaj zarówno Francuzi, jak i Anglicy, jak i takie rdzenne plemiona indiańskie. I tutaj posłużę się ściągą, a mianowicie Akadyjczycy, Mikmakowie i to jest chyba taka najszersza grupa takich rdzennych właśnie Indian, która się w tej książce przewija i walczy o swoje tradycje, o ich zachowanie, oraz nawet Maorysi. Maorysi myślę, że są Wam gdzieś tam już ze słyszenia nazwą znaną. Ogólnie, kochani, ta powieść zaczyna się, właściwie opowieść wielka i długa i żmudna, od znalezienia pracy przez dwójkę mężczyzn i są to René i Duguet, którzy zostają oraczami i osadnikami w pewnej puszczy. Mają swojego szefa który jest właścicielem tych ziem i spotyka się z pewną Indianką, która tam samotnie wychowuje troje dzieci. I słuchajcie, wskutek pewnego nieporozumienia, a nawet bym powiedziała no takiego złego traktowania, Duguet, nie wiem jak się czyta imię tego bohatera prawidłowo, po prostu ucieka, wyrusza w puszczę samotnie i zaczyna swoją wędrówkę życia. A więc nasze losy René i Dugueta się rozdzielają i tak jakby powstają dwa różne rody, oczywiście z wieloma później rozgałęzieniami. I tutaj, kochani, już was zostawię. Może jeszcze dodam smaczku, że René zostaje przymuszony do małżeństwa z Marie właśnie z tą Indianką, a dlaczego, to już musicie przeczytać sami. No i praktycznie nie jestem w stanie opowiedzieć Wam fabuły tej książki i też nie o to tutaj chodzi, ponieważ jest ona bardzo szczegółowa, dzieje się tu mnóstwo wydarzeń, mnóstwo rzeczy, mnóstwo przygód i to jest właśnie taka książka jakby złożona z kilku książek, bo równie dobrze moglibyśmy z tego stworzyć 6 czy nawet 7 powieści. Ujmując jakby ładnie syntetyzując tę wielką sagę, myślę, że warto tu wspomnieć jakby nie tyle lata, nie tyle właśnie te szczegóły, bo tu dużo jest oparte z prawdziwych historii, do której czerpała ze źródeł właśnie ta pisarka, ale najważniejsze dla mnie było, że taką główną sceną, na której dzieją się te wszystkie właśnie wydarzenia, rozgrywają, jest puszcza. Puszcza taka prawdziwa, złożona z ogromnych, ogromnych powierzchni naturalnego lasu, który jest olbrzymi, który jest tak potężny i tak wszechwładny, że praktycznie no, człowiek czuje się taki, taki, taki malutki. I tu, kochani, właśnie ta puszcza, my obserwujemy jej zmiany. Jej zmiany przez rozwój cywilizacji, jej zmiany przez chęć zysku, przez interesy i rzeczywiście ona staje się coraz bardziej niszczejąca, coraz bardziej pustoszona i niestety też trawiona przez pożary i to też z winy człowieka. Także rzeczywiście możemy tutaj obserwować zarówno taką symbiozę człowieka z naturą, ale też odejście niektórych ludzi, zwłaszcza białych, którzy planują tam po prostu, aby powstały nowe ulice, nowe miasta. I tak też się w tej książce dzieje. Oczywiście życie no, jest życiem, więc tutaj też pojawiają się małżeństwa mieszane, pojawiają się ludzie, którzy są zwolennikami zmian, którzy cieszą się z tego rozwoju coraz lepszych narzędzi, ale też pozostają takie też pierwotne ludy, które nie chcą żadnych zmian. No i zaczynają się wojny. Część ludów jest do tych wojen zmuszona, część jest właśnie przeciwnikami. No generalnie konflikt rodzi konflikt, a że w to wszystko wmieszają się biali ludzie, którzy nie mają prawa do tej ziemi ani prawa własności, to właśnie przez te mieszane małżeństwa gdzieś tam zaczynają się te różne plemiona i rody mieszać ze sobą. I tu właśnie w tej książce mamy mnóstwo losów dzieci naszych głównych bohaterów, a później ich dzieci, więc rzeczywiście jest to taka saga wielu, wielu rodzin. Są tu opisywane wędrówki, są tu opisywane losy bohaterów, które często nas poruszają przez różnego rodzaju śmierci, a te śmierci, ich jest mnóstwo w tej książce i są niektóre takie zupełnie naturalne zgony, ale niektóre zupełnie przypadkowe, jak choćby zakażenie od po prostu ubrania buta, w którym szewc źle umieścił gwóźdź, no i niestety ten gwóźdź tą stopę przebił. Są tu też zgony właśnie przez pożary, są tu też celowe, planowane morderstwa, ale też niektóre przez omyłkę. Naprawdę w tej książce dzieje się bardzo dużo. Jest też epidemia cholery opisywana, kataklizmy takie naturalne, są też ogólnie podróże na okrętach, na oceanie, także powiem wam szczerze, że tu z każdej strony mamy zarówno przyrodę, jak i tak można powiedzieć taką książkę rzeczywiście trochę z wątkami podróżniczymi, a przede wszystkim przygodową, bo tutaj naprawdę ona się nie nuży. Ona, słuchajcie, mówi nam, raz skacze do tych bohaterów, raz do tych, raz właśnie poznajemy dalsze losy tego odgałęzienia, za chwilę poznajemy, jak tamto plemię na przykład się rozrosło i co tamtych ludzi spotkało. I rzeczywiście ja w tą książkę jakoś tak wsiąknęłam w ten świat, że dawno nie czytałam sagi, nie licząc tej sagi w Przytulnej, ale to jest zupełnie inny rodzaj sagi, przyznacie, tam taki współczesny i obyczajowy. Więc takiej sagi gdzieś tam albo wojennej już dawno nie czytałam, a tutaj nie tyle właśnie, że jest wojna, to są pokazywane takie początki opanowywania żywiołu i natury i przyrody właśnie w postaci tych puszcz rdzennych, prawdziwych, pierwotnych i ludy tam zamieszkujące przez białego człowieka. Było to ciekawe, bo oczywiście nie jest to wymyślone, takie rzeczy miały miejsce w historii, więc możemy gdzieś tam się w to zagłębić. I nie tyle mnie właśnie interesowały te szczegóły, jak wiecie, bo nie po to jakby to czytam, aby to przede wszystkim zaśmiecać sobie umysł czymś wiedzą niepotrzebną, co w trakcie czytania jest to ciekawe i później ja po przeczytaniu już o tym po prostu naturalnie nie pamiętam. I tutaj jest dużo dialogów, więc nie ma jakichś takich przepastnych opisów, mimo że książka rzeczywiście jest gruba, bo liczy sobie, słuchajcie, stron 859. Cóż wam jeszcze bym mogła powiedzieć, żeby zachęcić, a może niektórych zniechęcić? Na pewno nie jest to książka dla wszystkich. Jeśli lubicie krótkie formy, jeśli lubicie taką typową historię od deski do deski, która ma początek, środek i zakończenie, no to taka saga może nie być dla was, bo tutaj tych wątków poruszanych jest mnóstwo. Tutaj bardzo często coś, co mogło być długą historią życiową, zostaje nam przez przypadek, przez los po prostu zatrzymane. I tutaj właśnie na tej książce pojawiła się u mnie taka złota, cenna myśl, która myślę przy innych sagach nigdy mi nie towarzyszyła. Może dlatego, że nie były one aż tak mocno rozrośnięte czasowo. Tutaj mamy kilkaset lat i na przykład w Przytulnej saga dotyczy tylko 4 pół roku, a więc jednego roku. Mamy coś takiego, że ja na przykład przywiązywałam się do pewnych bohaterów i bardzo szybko ta książka nauczyła mnie tego, że nie należy tego czynić. Bo wyobraźcie sobie, że jeden z moich głównych bohaterów, którego polubiłam od samego początku, to już na stronie 86 jego nie ma, gdyż po prostu umiera.
Także <laughs> powiem wam szczerze, że tak było jeszcze przez kilkaset innych stron, że ja po prostu już gdzieś tam znowu się przyczepiłam do jakiejś rodziny, to mnie bardziej interesowało losy tego konkretnie człowieka. Niestety, masz ci los, on znowu też ginie w jakichś takich niesprzyjających okolicznościach. Także mówię, to się czyta jak taką książkę trochę przygodową, ale też bardzo często dramatyczną. Nie zabraknie tutaj, słuchajcie, scen nawet dotyczących śmierci małych dzieci, więc myślę, że i tutaj łza może się w oku naprawdę zakręcić. No, są tu rzeczy bardzo smutne, zresztą jak samo życie, tak? Są i radości z nowo powstałych małżeństw, są zauroczenia, ale są też niestety właśnie zgony i to śmierci bardzo, bardzo przykre. Zresztą w tamtych czasach, wiecie, medycyna też była na innym poziomie, więc to też tak się czyta z duchem czasu. No niestety kiedyś tak było, może dzisiaj te osoby byłyby ratowane, ale w tamtych okolicznościach tak się po prostu nie działo. Także trzeba pamiętać, że wśród Indian są różne wierzenia i tutaj mamy właśnie o takich tradycjach, o zwyczajach typowo takich grupek plemion, które chcą to zatrzymać dla siebie, które walczą z tym bezlitosnym, wiecie, postępem, z tymi wdzierającymi się spółkami coraz to nowszymi, które się krzyżują ze sobą. Mamy tutaj też problem spadków, tak? No bo nagle odnajduje się jakiś krewny, który okazuje się, że ma prawo do jakiegoś tartaku w lesie, więc naprawdę książkę tę czytało mi się, powiem wam szczerze, z zaciekawieniem. I niestety przez powrót do pracy musiałam oczywiście odstępować od tych kart stron i dzielić je na różne, dawkować sobie książkę nie z własnej woli, ale po prostu z przymusu, braku czasu, więc troszkę mi to zajęło i rzeczywiście nie miałam celu czytać powoli tej książki, ale niestety no ona na tyle ma te gabaryty, że jak widzicie zajęło mi to po prostu czytanie praktycznie 6 dni stycznia, więc polecam wam, ale właśnie do takiego spokojnego czytania, a najlepiej jeśli macie wolne, bo tej książki no nie da się szybko przeczytać, a warto być na bieżąco, żeby nie utracić tych wszystkich właśnie powiązań między bohaterami, żeby się nie pogubić w nazwiskach, no bo trochę tutaj tych postaci będzie. No i tyle, kochani. Myślę, że fajnym też sposobem jest od czasu do czasu właśnie rozczytanie się w takiej sadze. Ja po tych drwalach zdecydowanie mam ochotę sięgać częściej po taki gatunek literacki i gdzieś tam mam ochotę też na taką sagę właśnie z czasami wojennymi i przypomniało mi się, że mam jedną niedokończoną, na którą będę polować, kolejne tomy, więc z pewnością gdzieś tam w najbliższym czasie możecie się spodziewać. No a teraz sięgnę oczywiście po coś luźniejszego, a więc myślę, że znowu padnie na kryminał, ale jaki to oczywiście będzie niespodzianką. Wam natomiast jeszcze raz serdecznie dziękuję i za oglądanie, i za przystąpienie do tego kameralnego kanału. Ja bym chciała, żeby to się rozrastało, żeby było nas coraz więcej. No i do zobaczenia. Życzę Wam miłego weekendu czy miłego tygodnia. Oczywiście wspaniałych lektur na początek stycznia. Kochani, zima przyszła prawdziwa i tutaj powiem Wam, że może dlatego też czytało mi się fajnie tą książkę, bo tutaj też są takie północne lasy, jakby obszar dzisiejszej Kanady, moglibyśmy powiedzieć.
I tutaj faktycznie są mrozy takie siarczyste, są ogromne temperatury, spadają w nocy do minus, nie wiem, 20 stopni, a w dzień jest taki żar i upał, no bo te korony drzew w puszczy jakby troszeczkę powodują, że ten klimat jest inny, jak się jest taki w środku, wiecie, naprawdę takiego gęstego lasu, przez który ciężko się przedzierać. Poznacie tutaj z pewnością fach drwala, to wcale nie jest takie proste i też wiedzę o wielu, wielu drzewach, o siekierach i że to wszystko naprawdę nie jest prosta praca, nawet takiego zwykłego drwala, któremu wydawałoby się potrzebna jest tylko tężyzna fizyczna. No niekoniecznie. Także kochani, zachęcam. Myślę, że jeśli takie tematy Was interesują, nie przeraża Was wielkościowo ta księga i nie przerażają Was te czasy 1800 i tak dalej, to myślę, że możecie być z tej książki zadowoleni. Annie Proulx napisała też, słuchajcie, na przykład książkę Kroniki Portowe oraz Tajemnice Broke Mountain. No i żegnam się, kochani, z Wami. Jeszcze raz Was ściskam, pozdrawiam i jeszcze raz dziękuję za spędzenie ze mną wspólnego czasu. Do zobaczenia, mam nadzieję, że już szybciej, a nie dopiero po 7 dniach.